Tu Johnson, N09, słyszysz mnie? Tu Johnson, N09, odbiór. Tu Johnson, N09, słyszysz mnie?
Hej!
Gdzie ja jestem?
Przestań się wiercić. Pomogę ci się stąd wydostać.
<laughs> Moje nogi, radio nie działa.
Wszystko będzie w porządku. Zobaczysz.
Ale samolot się zapada!
Ile razy mam powtarzać? Wszystko będzie w porządku.
Nie chcę umierać.
Hej, puszczaj!
Nie zostawiaj mnie tutaj, błagam!
Powiedziałem, puszczaj!
Idź, ja nigdy się stąd nie wydostanę.
Oczywiście, że się wydostaniesz.
Nie, to na nic. Obiecaj mi tylko jedną rzecz. Jeśli spotkasz Johnsona, przekaż mu ode mnie, że został zdemaskowany.
Aline? Aline?
Ostrzegam cię! Będę strzelać!
Aline?
Carnby? Wystraszyłeś mnie na śmierć. Mało brakowało, żebym cię zastrzeliła.
Przynajmniej miałabyś jeden problem z głowy.
Bardzo śmieszne. Masz ten kamienny dysk, o którym mi mówiłeś?
A co dostanę w zamian?
Byłby z ciebie niezły lichwiarz. Zobacz, co znalazłam. Nie mam pojęcia, do czego to może służyć.
Gdzieś to już widziałem. Jak ci poszło?
Odzyskałam tabliczki i udało mi się znaleźć dwa posążki. A co u ciebie?
Nadal nie udało mi się wszystkiego zdobyć. Nieźle sobie radzisz. Czyżby spodobała ci się nasza przygoda?
Daj spokój. Po prostu chcę się stąd wydostać.
Co teraz?
Teraz muszę powrócić do fortu.
Powodzenia.
Nawzajem, Carnby.
Aline?
System nerwowy ukształtowany z ciemnej, lśniącej masy w postaci wyrostka o długości około 37 cm i szerokości około 18 cm. Chaotyczna struktura. Reaguje bezpośrednio na jasne światło, kurczy się jak źrenica. Pobieram próbki potrzebne do wykonania testów biochemicznych. Już teraz mogę z dużym prawdopodobieństwem stwierdzić, że ciało tej istoty składa się głównie z cynku i berylu. Oprócz tego interesuje mnie centralna struktura krystaliczna. To właśnie ją muszę wyizolować i wstrzyknąć. Kto tam jest?
Alan, nawet o tym nie myśl.
Mogłem się ciebie pozbyć już dawno. Postanowiłem jednak, że pozwolę ci jeszcze za życia skosztować mroku. Kiedy moi przyjaciele z tobą skończą, twoje ciało przyda mi się do eksperymentów. <laughs>
Mógłbyś mi czasem odpowiedzieć.
Aline, właśnie natknąłem się na Alana podczas jednego z tych jego makabrycznych eksperymentów. Właśnie prowadził sekcję jakiegoś... Nawet nie chcę wiedzieć, co to było.
To straszne. A w ogóle gdzie jesteś?
W podziemnym laboratorium. Wygląda na to, że eksperymenty Alana wymagają sporych ilości materiałów i trupów.
Trupów? Masz na myśli ludzkie ciała?
Nie wiem, nie zdążyłem się przyjrzeć. Alan uciekł, ale przedtem odciął zasilanie. Siedzę tu teraz w ciemnościach.
Znalazłam jakiś schemat. To chyba plan laboratorium. Zaraz, tuż obok stołu operacyjnego powinno być wyjście.
Dobrze, już tam idę.
Nie, niedobrze. Wróć tą samą drogą. Nie, niedobrze. Wróć tą samą drogą. Idź wzdłuż ściany. Nie możesz nie trafić. Nie, niedobrze. Wróć tą samą drogą.
Drogę blokują stalowe pręty. Alan pewnie zainstalował tu jakiś system bezpieczeństwa.
Zaczekaj. Na planie pokazano całą instalację elektryczną. Na pewno widać tu także wyłącznik systemu bezpieczeństwa.
Dzięki, Aline. Jak zwykle ratujesz mi życie.
Tylko się do tego nie przyzwyczajaj. Czekaj. Chyba mamy problem.
O co chodzi?
Wyłącznik systemu bezpieczeństwa znajduje się poza laboratorium.
Aline, musimy znaleźć jakieś rozwiązanie. Może jeśli przywrócę zasilanie we wszystkich urządzeniach...
Dojdzie do przeciążenia obwodu, co odblokuje drzwi.
Dobrze, spróbujmy. Od czego mam zacząć?
W laboratorium są dwa stoły z wyposażeniem. Idź wzdłuż ściany na lewo od drzwi. Na pewno je znajdziesz.
Spróbujmy. Miejmy nadzieję, że to zadziała. Włączam jakieś urządzenie, ale nic się nie dzieje.
Zaczekaj. Włącz pozostałe urządzenia.
Miejmy nadzieję, że to okaże się skuteczniejsze.
Omiń stół i idź dalej przed siebie. Wejdź w korytarz.
Dobrze.
Kontakt jest na samym końcu korytarza.
Chyba nie mam zbyt wielkiego wyboru.
Prosto, prosto.
Tak zrobię.
Prosto, prosto.
Tak zrobię. No dobrze, właśnie włączyłem projektor, ale jakoś nie widzę, żeby to specjalnie przeciążyło sieć elektryczną.
Cierpliwości!
Ciekawe, czy ty byłabyś cierpliwa na moim miejscu?
Kontakt jest w bocznym pomieszczeniu. Zawróć i skręć w prawo przy pierwszej okazji. Potem idź korytarzem przed siebie. Idź wzdłuż ściany. Nie możesz nie trafić. Prosto, prosto.
Tak zrobię.
Aline, powinnaś to zobaczyć. Nie chcę nawet wiedzieć, co Alan tu wyprawiał. No dobrze, właśnie włączyłem jakiś laser. Najwyższy czas, żeby coś się wydarzyło. Ciągle nic. Nigdy się stąd nie wydostanę. Tak, to działa!
Dobrze. Wejdź drzwiami po prawej stronie. Wyjście jest po drugiej stronie laboratorium.
Wielkie dzięki, już tam idę.
Carnby!
Tak? Uwielbiam dźwięk twojego głosu.
Takie odzywki możesz sobie zostawić na później. Gdzie jesteś?
Dzięki za miłe słowa. Mam dwa posążki, a ty?
Podobnie. Też mam dwa posążki.
Byłem w laboratorium Alana i chyba zaczynam powoli rozumieć, jaki cel przyświeca Lambowi.
A co z twoim przyjacielem?
Fisk? Podejrzewam, że te łotry nie dały mu żadnej szansy.
Masz na myśli braci Mortonów?
Raczej Lamba i Johnsona. Fisk prawdopodobnie nigdy nie postawił stopy na tej przeklętej wyspie.
Co zamierzasz zrobić?
Przede wszystkim musimy się stąd wydostać. Być może uda mi się niedługo dotrzeć do piwnic pod posiadłością.
Kiedy byłam na dole, znalazłam właz prowadzący do szklarni.
Dzięki za informację.